Edukator to baza danych tworzona w Bibliotece Głównej Uniwersytetu Pedagogicznego w Oddziale Informacji Naukowej na podstawie własnych zbiorów. Baza zawiera opisy bibliograficzne książek, rozdziałów z książek, artykułów z czasopism oraz recenzji z zakresu między innymi pedagogiki, psychologii, socjologii, językoznawstwa, politologii i metodyki nauczania poszczególnych przedmiotów, a także literatury polskiej i obcej. Aby wyszukać materiały w Edukatorze, należy na stronie internetowej Biblioteki Głównej wybrać zakładkę Edukator. Baza danych zostanie otwarta w nowym oknie. Przykładowo, jeśli poszukujemy informacji na temat stresu, w polu hasło przedmiotowe wpisujemy słowo stres i klikamy na napis Szukaj. Wówczas otrzymamy listę pozycji na temat stresu. Każdy rekord opisany jest przy pomocy różnych haseł przedmiotowych, co ułatwi nam doprecyzowanie wyszukiwania. Przy większości opisów znajduje się link, który prowadzi bezpośrednio do katalogu komputerowego, gdzie możemy sprawdzić dostępność danej pozycji i zamówić ją, jeśli jest dostępna. Warto zwrócić także uwagę na pole typ publikacji. W ten sposób dowiemy się, czy materiały są rozdziałem z książki, artykułem w czasopiśmie, czy też recenzją. W przypadku, gdy poszukujemy informacji na temat dysleksji, a nie wiemy, jakie dokładnie hasło przedmiotowe wpisać, warto skorzystać z opcji wyszukiwania przez dowolne słowo. Gdy wpisujemy słowo dysleksja, system podpowiada nam różne odmiany tego wyrazu, jakie występują w bazie. Po dokonaniu wyboru klikamy Szukaj. Otrzymamy listę wyników zawierającą w opisie słowo dysleksja. Szukane hasła mogą wystąpić zarówno w polu tytuł, jak i źródło, hasło przedmiotowe lub autorzy. Jeżeli chcemy otrzymać równocześnie różne odmiany tego słowa, możemy zastąpić część wyrazu gwiazdką, wpisując dyslek gwiazdka. Jeśli poszukujemy informacji na temat dysleksji, które ukazały się przykładowo po dwa tysiące jedenastym roku, w polu Rok publikacji zaznaczamy zakres lat i wpisujemy żądane lata. W tym przypadku dwa tysiące dwunasty dwa tysiące czternasty. Otrzymamy listę pozycji na temat dysleksji wydanych w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące czternastego. Wyniki naszych poszukiwań w bazie możemy wydrukować. W tym celu klikamy przycisk Drukuj. Możemy wydrukować wszystkie otrzymane pozycje lub tylko te, które nas interesują.
Istnieje także możliwość zapisania wyników wyszukiwania do pliku tekstowego. Baza jest dostępna online dla wszystkich użytkowników internetu. Edukator jest kontynuacją kartoteki zagadnieniowej prowadzonej w Oddziale Informacji Naukowej od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Hasła z tego okresu dostępne są w wersji papierowej w Oddziale Informacji Naukowej Biblioteki Głównej U P.